Leczenie będzie kosztować ponad 100 tysięcy złotych, a szanse na wyleczenie to mniej niż 10%, powiedział spokojnie lekarz. Moja rodzina nie płakała, nie kłócili się, po prostu spojrzeli na siebie i wyszli. Słowa mojej matki były ostateczne. Niech stary odejdzie. Pożył wystarczająco długo. Nie będziemy wrzucać pieniędzy w czarną dziurę. I tak zniknęli, za drzwiami, z naszego życia. Miałam 17 lat, byłam spłukana, zła, przerażona, ale zostałam. Opróżniłam swoje oszczędności na studia. Podpisałam formularze spłaty, znalazłam pracę jako sprzątaczka w tym samym szpitalu, bo on nie był tylko starym człowiekiem, był moim dziadkiem, panem Wojciechem. I nie pozwoliłam mu umrzeć samemu. Czego nie wiedzieli, to dlaczego przeżył kolejne 7 lat. I dlaczego ja stałam się wszystkim, czym, jak mówili, nie mogłam być. Kiedy zmarł spokojnie w wieku 91 lat, wrócili. Nie po niego, ale po to, co po sobie zostawił. Korytarz był zbyt cichy. Nadal słyszałam echo ich kroków długo po zamknięciu drzwi windy. Stałam tam sama, trzymając w jednej ręce historię choroby dziadka, a w drugiej w połowie pusty portfel. Moja matka, pani Halina, wyszła ostatnia. Nawet na mnie nie spojrzała. Po prostu rzuciła mi zimne spojrzenie przez ramię i powiedziała: Możesz zostać, jeśli chcesz, ale później nie przychodź do nas po nic. Potem zniknęła. Pielęgniarka obok mnie poruszyła się niespokojnie. Czy pani to pani Agnieszka? Skinęłam głową z zaciśniętym gardłem. Będziemy potrzebować kogoś do podpisania formularzy odpowiedzialności finansowej. Ubezpieczenie pokrywa tylko około 30% jego opieki. Bez interwencji nie przeżyje tego tygodnia. Nie wahałam się. Nie dlatego, że się nie bałam. Boże, byłam przerażona. Ale dlatego, że nie mogłam znieść myśli, że obudzi się w bólu i zda sobie sprawę, że nikt nie został. Podpisałam każdy formularz, który mi podali. Stos wydawał się prawną egzekucją. Oddałam swoje oszczędności na studia, 11 200 złotych, zebrane ze stypendiów i letnich prac. Następnie zadzwoniłam do biura kadr na dole i błagałam o pracę, jakąkolwiek pracę. O 18:00 sprzątałam podłogi na oddziale pediatrycznym. O 10:00 wieczorem byłam z powrotem przy łóżku dziadka, trzymając go za rękę, podczas gdy maszyny piszczały i brzęczały wokół nas. Nie obudził się przez 3 dni. Kiedy w końcu się obudził, jego głos był słaby, a oczy załzawione. Ale pierwszą rzeczą, którą wyszeptał, było: zostałaś.
Skinęłam głową, łzy rozmazywały mi obraz. Zawsze. Tej nocy, gdy znowu zapadł w sen, siedziałam obok niego i patrzyłam przez okno. Świat na zewnątrz ciągle się poruszał. Samochody, światła miasta, ludzie śmiejący się w restauracjach. Ale tutaj, w tym cichym pokoju szpitalnym, coś we mnie się złamało i odbudowało. Myśleli, że zostawili mnie z umierającym człowiekiem. Ale tak naprawdę zostawili mi czas. Czas na słuchanie, czas na naukę, czas na to, by stać się kobietą, którą nigdy nie pozwolono mi być w ich otoczeniu. Oni odeszli, ja poszłam naprzód. Lekarze nie spodziewali się, że przeżyję dłużej niż tydzień, ale minął tydzień, potem dwa, potem trzy. Zaczęło się od małych znaków. Drgania palców, drgnięcia powiek, sposobu, w jaki jego ręka ściskała moją trochę mocniej w nocy. Czytałam mu co wieczór. Na początku nie wiedziałam, czy w ogóle mnie słyszy, ale kontynuowałam. Stare powieści wojenne, artykuły z Wyborczej, nawet instrukcje z Ikea, cokolwiek, byle tylko wypełnić pokój czymś ludzkim. Potem pewnego popołudnia, kiedy karmiłam go łyżeczką bulionem, powiedział: zasłonę. Zamruczałam. Dziadku! Mrugnął, spojrzał na mnie, a potem się uśmiechnął. Zawsze byłaś okropna w przyprawianiu. Śmiałam się przez łzy. To była najpiękniejsza skarga, jaką kiedykolwiek słyszałam. W ciągu następnych kilku tygodni jego powrót do zdrowia nabierał tempa. Nie cudowny, ale stały. Zaczął siadać, potem dłużej mówić, a potem znowu powoli chodzić, z moją ręką podtrzymującą go. Lekarze nazwali to anomalią statystyczną. Ja nazwałam to dowodem na to, że miłość znaczy więcej niż rachunek prawdopodobieństwa. Przeprowadziliśmy się do maleńkiego, dwupokojowego mieszkania naprzeciwko szpitala. Niewiele to było. Farba była odpryskiwała, grzejnik grzechotał, a jedną łazienkę musieliśmy dzielić z dwoma innymi lokatorami. Ale byliśmy razem. W ciągu dnia pracowałam na zmiany w szpitalu i brałam udział w kursach online dla dorosłych. Wieczorami dziadek uczył mnie nie tylko matematyki czy nauk ścisłych, ale także tego, jak naprawiać rzeczy. Płytki drukowane, włączniki światła, ekspresy do kawy. Większość ludzi wyrzuca rzeczy, gdy się psują, powiedział mi kiedyś, podając mi lutownicę. Ale jeśli rozumiesz, jak coś działa, możesz to odbudować. To dotyczy maszyn, ale także ludzi.
Te lekcje w tej maleńkiej kuchni przy migoczącym świetle z sufitu zmieniły moje życie. Nie chodziło tylko o okablowanie czy narzędzia. Chodziło o poczucie własnej wartości, o wybór naprawy zamiast porzucenia. Pewnego wieczoru obserwował, jak wymieniam zepsuty przełącznik w naszej mikrofalówce. Skinął głową z uznaniem i powiedział: Wiesz, masz umysł inżyniera. Potrząsnęłam głową. Mam umysł sprzątaczki, która nie chce spalić zupy. Ale potajemnie pozwoliłam, by ten komplement wniknął głęboko we mnie. To był pierwszy raz, kiedy ktokolwiek wierzył, że mogę być kimś więcej niż to, w czym się urodziłam. On nie miał żyć, ale żył. A ponieważ on żył, ja też zaczęłam żyć. Cisza ze strony mojej rodziny stała się trwała. Na początku myślałam, że może po prostu potrzebują czasu, że gdy dziadek wyjdzie ze szpitala, zmienią zdanie. Ale potem konto bankowe, którym pomagała mi zarządzać matka, zostało zamknięte. Plan telefoniczny rodziny, z którego korzystałam, został odłączony. A ostatnia wiadomość, jaką kiedykolwiek od niej dostałam, brzmiała: Dokonałaś wyboru. Nie oczekuj od nas już niczego. Żadnych wyjaśnień, żadnej rozmowy, po prostu wymazana. Płakałam przez wiele dni. Nie tylko dlatego, że bolało, ale dlatego, że wiedziałam, że nawet za mną nie tęsknią. Tak naprawdę. Dziadek widział to na mojej twarzy, nawet gdy próbowałam się uśmiechnąć. Nigdy nie mówił o nich źle. Po prostu powiedział: Niektórzy ludzie potrafią kochać tylko wtedy, gdy jest łatwo. Ty nie jesteś jedną z tych osób. Pieniędzy szybko zaczęło brakować. Pracowałam na podwójne zmiany, sprzątając szpital w nocy i pomagając w magazynie w ciągu dnia. Uczyłam się do egzaminów maturalnych między myciem podłóg a składaniem fartuchów. Czasami opuszczałam posiłki, żeby dziadek mógł mieć lepszy. Nienawidził tego. Więc zawarł ze mną umowę. Nauczy mnie wszystkiego, co wiedział. Mechaniki, podstaw programowania, czytania planów, jeśli obiecam, że będę brać pieniądze za pracę. Do trzeciego miesiąca mieliśmy pudełko po butach pełne gotówki oznaczone Fundusz Naprawczy. Do szóstego miesiąca sąsiedzi pukali, prosząc o pomoc w naprawie sprzętu, przewijaniu lamp, a nawet budowaniu zegarów do nawadniania podwórka. Nigdy się nie reklamowaliśmy, ale wieść się rozniosła. Agnieszka i jej dziadek, oni nie tylko naprawiają rzeczy, oni się troszczą. Pewnego wieczoru, naprawiając stary toster, który ktoś podrzucił, dziadek powiedział: Nie potrzebujesz ich nazwiska, żeby zbudować swoje własne. Spojrzałam na niego. Czyjego nazwiska?
Nie odpowiedział, po prostu kontynuował skręcanie drutów. To była noc, w której zdałam sobie sprawę. Wiedział dokładnie, do czego mnie przygotowuje. Nie do zemsty, nie do odwetu, ale do niezależności. Do życia poza czyjąkolwiek zgodą. Tego roku zdałam maturę. Następnego lata zostałam przyjęta na wieczorowe studia techniczne dla kobiet w kierunkach STEM. Prawie nie złożyłam podania. Nie sądziłam, że pasuje. Ale dziadek powiedział, ludzie, którzy pasują, to nie ci, którzy rodzą się w pokojach, to ci, którzy budują drzwi. Więc zbudowałam swoje i przeszłam przez nie. 7 lat. Tyle minęło, odkąd odeszli. 7 lat, odkąd podpisywałam formularze szpitalne drżącymi rękami i z funduszem na studia, którego już nie miałam. 7 lat, odkąd stałam się dziewczyną, która została. I w ciągu tych 7 lat stałam się czymś więcej. Stałam się Agnieszka Zielińską. Nie tylko dziewczyną z lutownicą i mopem, ale budowniczym systemów. Naprawiaczem tego, co inni wyrzucili. Kobietą z nazwiskiem, które znaczyło coś więcej niż rodzina, która ją porzuciła. Zaczęło się w naszym garażu. Dziadek i ja zbudowaliśmy prototyp czujnika upadku awaryjnego. Coś prostego, przenośnego, niedrogiego. Testowaliśmy to miesiącami. Dziadek nawet udawał, że upada w kuchni, żeby pomóc. Zaprezentowaliśmy projekt lokalnej klinice. Bardzo im się spodobał. Wkrótce dostaliśmy naszą pierwszą małą dotację, potem drugą, a potem mały zespół 2 stażystów, którzy uwierzyli w pomysł na tyle, by pracować za kawę i nadzieję. Nazwaliśmy projekt Bezpieczny Krok. Do 5. roku byliśmy zarejestrowani jako spółka z o.o. Do 6. roku mieliśmy umowy z 3 placówkami opieki nad osobami starszymi w województwie. A do 7. roku nasze urządzenia chroniły ponad 10 tysięcy seniorów. Dziadek stał się naszym doradcą, naszą maskotką, naszym ulubionym obiektem testowym, ale przede wszystkim był moją kotwicą. Każda decyzja, każda późna noc, każdy szkic projektu przyklejony do ściany. I on tam był. Nie zawsze dużo mówił, ale kiedy to robił, to miało znaczenie. Sukces nic nie znaczy, jeśli sprawi, że zapomnisz, kim jesteś. Lokalna gazeta opublikowała o nas artykuł pewnej zimy. Od szpitalnej sprzątaczki do dyrektora generalnego. Kobieta, która zbudowała swoją przyszłość z rozbitej przeszłości. Nie wysłałam go matce. Nie musiałam. Historia obiegła miasto, dalszą rodzinę, wszystkich, którzy kiedyś mówili, że marnuję życie na umierającego człowieka. Nie chełpiłam się. Nie dzwoniłam. Nie odpowiadałam kuzynce, która wysłała e-mail: hej, dawno się nie widziałyśmy, jak się masz? Bo wiedziałam coś, czego oni nie wiedzieli. Moje nazwisko nie pochodziło od nich. Pochodziło z każdej nocy, kiedy się nie poddałam, z każdej śruby, którą dokręciłam, z każdego rachunku, który ledwo zapłaciłam, z każdego słowa, które dziadek szeptał, gdy myślałam, że nie dam rady.
Miał 91 lat, kiedy jego zdrowie zaczęło ponownie szwankować. Tym razem wolniej, łagodniej. Nadal pił poranną kawę. Nadal dawał mi uwagi do mojego kodu, nadal uśmiechał się, gdy wchodziłam do pokoju. Ale oboje wiedzieliśmy, że tym razem nie wyzdrowieje. I po raz pierwszy od lat to ja nie chciałam go puścić. Zmarł we wtorek rano. Światło na zewnątrz było miękkie, jakby świat już wiedział, że musi być łagodny. Znalazłam go w jego fotelu przy oknie, tym, który zawsze nazywał swoim miejscem do myślenia, z zamkniętą książką na kolanach, w połowie wypitą filiżanką herbaty obok niego i delikatnym uśmiechem wciąż spoczywającym na jego twarzy. Żadnych maszyn, żadnego chaosu, tylko spokój. Trzymałam go za rękę przez długi czas, zanim mogłam zadzwonić do pielęgniarki hospicjum. Nie dlatego, że nie wiedziałam, co robić, ale dlatego, że nie byłam gotowa żyć w świecie bez jego głosu. Pogrzeb był skromny, tak jak chciał. Bez kwiatów, bez wielkich przemówień, tylko sąsiedzi, kilku kolegów z naszych wczesnych dni bezpiecznego kroku i pielęgniarka, która kiedyś powiedziała, że był najmilszym pacjentem, jakiego kiedykolwiek spotkała. Stałam na skraju cmentarza, dziękując ludziom, gdy odchodzili. Kiedy usłyszałam dźwięk obcasów na żwirze, drogich obcasów, odwróciłam się i zamarłam. Byli tam, moja matka, mój wujek i jego żona, moja kuzynka w eleganckim czarnym garniturze, jakby szła na spotkanie akcjonariuszy. Rozglądali się, jakby byli turystami na czyimś żalu. Moja matka otworzyła ramiona, jakby minione 7 lat nigdy się nie wydarzyło. Agnieszka, kochanie, wyrosłaś na taką kobietę. Nie ruszyłam się. Nie odezwałam się. Spróbowała ponownie. Wiem, że wtedy sprawy się skomplikowały, ale nadal jesteśmy rodziną, a twój dziadek chciałby, żebyśmy byli razem w tej chwili. Chciałam się śmiać, krzyczeć, zapytać, czy pamięta, jak zostawiła mnie na tym korytarzu jak zużytą chusteczkę, ale nie zrobiłam tego. Po prostu skinęłam głową w stronę kaplicy. Jest w środku, macie 5 minut. Po nabożeństwie, gdy zbierałam programy i cicho składałam blankiety darowizn na naszą nową dotację na opiekę nad osobami starszymi, podeszła do mnie znowu. Tym razem z tym zaciśniętym uśmiechem, który pamiętałam z każdej pasywno-agresywnej kolacji urodzinowej. Więc co do majątku, powiedziała lekko. Zakładamy, że jest testament. Twój dziadek nie był nieostrożny. Spojrzałam jej w oczy płasko, bez emocji. Jest, powiedziałam. Jej uśmiech poszerzył się jak sieć. Wspaniale, będziemy musieli omówić, jak wszystko zostanie podzielone. Wtedy w końcu się odezwałam. Naprawdę się odezwałam. Zostawiłaś go na śmierć w szpitalnym łóżku, mamo. Nie odwiedzałaś przez 7 lat. Nigdy nie dzwoniłaś. Nigdy ani razu nie zapytałaś, czy przeżył.
Pojawiłaś się dopiero teraz, bo myślisz, że był coś wart. Mrugnęła. Tylko raz, ale to wystarczyło. Potem warknęła. Nie bądź dramatyczna. Nadal jesteś jego wnuczką, ale my jesteśmy jego dziećmi. Nie wykluczyłby nas. Spojrzałam na drewnianą kopertę w mojej dłoni. Testament, zapieczętowany, notarialnie poświadczony i już w rękach jego prawnika. Dowiesz się jutro, powiedziałam cicho. Ale wiedz, że nie był prawie tak wybaczający jak ja. Następnego ranka przybyłam do kancelarii prawniczej 15 minut wcześniej. Nie dlatego, że się denerwowałam, ale dlatego, że przygotowywałam się na ten moment przez 7 lat. Pan Kowalski, prawnik mojego dziadka, przywitał mnie z tą samą delikatną profesjonalizmem, co zawsze. Znał dziadka od czasów prototypu Bezpiecznego Kroku. Pomógł nam złożyć dokumenty spółki z o.o., a teraz pomógł zamknąć rozdział. Sala konferencyjna pachniała polerowanym drewnem i starym papierem. Usiadłam na końcu długiego stołu. Przede mną leżała zapieczętowana koperta i mała drewniana szkatułka, którą dziadek prosił, abym trzymała nieotwartą aż do tego spotkania. Kilka minut później reszta przybyła. Moja matka weszła, jakby była właścicielką tego miejsca, na obcasach zbyt ostrych na jej słowa. Mój wujek podążył za nią z twarzą już zaciśniętą od oczekiwań. Mój kuzyn usiadł naprzeciwko mnie, uśmiechając się, jakby już wydawał spadek. Nikt nie powiedział cześć. Pan Kowalski odchrząknął i zaczął. To jest ostatnia wola i testament pana Wojciecha Zielińskiego, datowany, notarialnie poświadczony i potwierdzony w dniu jego 90. urodzin. Zrobił pauzę, a potem spojrzał na mnie. Pani Agnieszko, proszę otworzyć szkatułkę. Skinęłam głową i podniosłam wieczko. W środku znajdował się zegarek kieszonkowy dziadka, ten, który nakręcał każdego ranka o 7:00. Pod nim znajdował się pendrive i złożona notatka. Przesunęłam pendrive do pana Kowalskiego. Podłączył go do małego monitora. Ekran rozświetlił się postarzałymi rysami dziadka. Jego głos wypełnił pokój, delikatny i spokojny. Jeśli to słyszycie, już opuściłem ten świat. A jeśli ludzie, o których myślę, że są w tym pokoju, naprawdę tu są, cóż, nie jestem zaskoczony. Moja matka poruszyła się niespokojnie. Mój kuzyn spojrzał na sufit. Pozwólcie, że to uproszczę, kontynuował dziadek. Ja, Wojciech Zieliński, pozostawiam cały mój majątek, w tym udziały w Bezpiecznym Kroku, nieruchomości, osobiste konta i własność intelektualną mojej wnuczce, Agnieszce Zielińskiej. Wszystko.
Szczęka mojego wujka opadła. Moja matka pochyliła się do przodu, wściekła. To nie jest legalne. Musiał być manipulowany. Była z nim każdego dnia. Kto wie, co mu powiedziała, żeby obrócić go przeciwko nam. Pan Kowalski podniósł notarialnie poświadczony formularz. Pan Zieliński przeszedł ocenę poznawczą 2 tygodnie przed tym nagraniem. Pełna zdolność umysłowa potwierdzona. Brak przymusu, brak potrzeby rewizji. Mój kuzyn wstał. Chyba żartujecie. Była sprzątaczką. Żyła z niego. Film dziadka kontynuował, jakby słyszał każde słowo. Tym, którzy mówią, że ona mi zabrała, ja mówię, że dała mi 7 dodatkowych lat. Dała mi poranki ze słońcem i kawą. Dała mi sens. Wydaliście mi ciszę. Zostawiliście mnie na śmierć, bo byłem niewygodny. Ona została i coś zbudowała. Nie tylko firmę, życie. Twarz mojej matki pobladła. Ja milczałam. Pan Kowalski złożył testament z kliniczną precyzją. Nie ma alternatywnych beneficjentów. Klauzula o niemożności zaskarżenia została uwzględniona. Jakiekolwiek wyzwanie prawne unieważni wasze prawo do dziedziczenia czegokolwiek. Życzenia Wojciecha Zielińskiego są absolutne. Agnieszka Zielińska jest jedyną spadkobierczynią. Nikt nie powiedział ani słowa, tak naprawdę. Było tylko ciche buczenie klimatyzacji i dźwięk dziedzictwa, które zostało odebrane tym, którzy uważali, że mają do niego prawo. Kiedy wychodzili jeden po drugim, moja matka spojrzała na mnie po raz pierwszy z czymś, co prawie przypominało strach. Ale ja nie drgnęłam, bo teraz wiedziała, że nie jestem dziewczyną, którą porzucili. Byłam kobietą, którą on wybrał. Nie odeszli po cichu. W momencie, gdy drzwi kancelarii prawniczej zamknęły się za nami, moja matka odwróciła się do mnie, głosem cichym i jadowitym. Myślisz, że to sprawia, że jesteś lepsza od nas? Zmanipulowałaś starego człowieka na łożu śmierci i oszukałaś go, żeby przepisał ci wszystko. Patrzyłam na nią, tę kobietę, która kiedyś powiedziała mi, że marnuje życie na człowieka, który nie przeżyje nocy. Teraz stała kilka centymetrów ode mnie, wściekła, nie dlatego, że straciła ojca, ale dlatego, że straciła pieniądze, które po sobie zostawił. Zostawiliście go, powiedziałam spokojnie. Zostawiliście nas oboje i przez 7 lat ani razu nie zadzwoniliście, żeby zapytać, czy w ogóle przeżył. Mój wujek wkroczył, jego głos był stanowczy. Jesteśmy jego dziećmi, Agnieszko. Nie możesz tego wymazać. Odwróciłam się do niego. A co dokładnie ten tytuł dla ciebie oznaczał? Obowiązek, więź, czy tylko prawo z urodzenia, które, jak myślałeś, gwarantowało wypłatę? Zacisnął pięści, jakby słowa nie raniły wystarczająco głęboko. Możemy zaskarżyć testament. Mój kuzyn warknął. Pójdziemy do mediów. Powiemy prasie, że manipulowałaś umierającym człowiekiem z demencją.
Uśmiechnęłam się, nie dlatego, że mnie to bawiło, ale dlatego, że byłam gotowa. Śmiało, powiedziałam. A ja udostępnię pełne, nieedytowane nagranie zeznań dziadka, jego ocen medycznych, jego codziennych dzienników. Opublikuję jego odręczne listy o tym, co każdy z was zrobił, albo czego nie zrobił, kiedy najbardziej was potrzebował. Niech świat zobaczy, jaką rodziną naprawdę byliście. Milczeli, ale ja nie skończyłam. Sięgnęłam do torby i wyjęłam ostatnią kopertę. To, powiedziałam, podając ją matce. Zostało napisane przez niego miesiąc przed śmiercią. To nie jest legalne. To osobiste. Zawahała się, a potem otworzyła. Trzy słowa napisane odręcznie ostrym, pewnym pismem dziadka. Odeszłaś wtedy. Jej ręce zadrżały. Zgniotła notatkę w dłoni, jakby papier mógł zmazać wstyd. Po raz pierwszy nie odezwała się, ani przekleństwa, ani prośby, tylko cisza. I ta cisza powiedziała wszystko. Odwróciłam się, by odejść, ale zatrzymałam się przy drzwiach. Straciliście spadek, powiedziałam, nie odwracając się. Ale co gorsza, straciliście jego. A prawda jest taka, że straciliście go na długo przed jego śmiercią. Nic wam nie zabrałam. Oddaliście to wszystko w dniu, w którym wybraliście wygodę zamiast miłości. Obserwowali, jak wychodzę na słońce i po raz pierwszy w życiu nie czułam się mała pod ich spojrzeniem. Czułam się cała. Nie dlatego, że wygrałam, ale dlatego, że przetrwałam, bo zostałam. Bo zbudowałam coś pięknego z popiołów, które zostawili. I bo w końcu wybrał mnie nie tylko swoim testamentem, ale swoim czasem, swoim zaufaniem i cichą, niezłomną miłością człowieka, który dostrzegł wartość w osobie, którą kiedyś porzucili. 6 miesięcy później dom był cichszy niż kiedykolwiek, ale nie samotny. Zachowałam czajnik, który kochał, fotel przy oknie i zegarek kieszonkowy, który nadal nakręcam każdego ranka o 7:00 jak rytuał, jak obietnicę. Ale to, co zrobiłam dalej, nie dotyczyło żałoby, dotyczyło budowania. Wykorzystałam część spadku do uruchomienia Fundacji Zielińskich, nazwanej nie tylko od nazwiska dziadka, ale od człowieka, który wyhodował nadzieję z zaniedbania. Misja była prosta: zapewnić szkolenie techniczne i wsparcie emocjonalne nastolatkom i osobom starszym, które zostały porzucone, tak jak my. Zaczęliśmy skromnie. 3 laptopy, 2 składane stoły i wynajęty pokój w centrum społeczności. Ale w dniu, w którym nasza pierwsza studentka zbudowała własne, proste urządzenie do wykrywania upadków i krzyknęła: to naprawdę działa, poczułam, jak coś zaskakuje w mojej piersi. Ta radość, ta iskra, to był on, żyjący dalej. Rok później otworzyliśmy naszą pierwszą stałą przestrzeń warsztatową. 5 lat później jeden z naszych stypendystów został głównym deweloperem w Bezpiecznym Kroku. A kiedy zaprosiła mnie na swoje zakończenie studiów, powiedziała: Nigdy nie miałam prawdziwej rodziny, ale twoja fundacja sprawiła, że poczułam, że jestem ważna.
Dałam jej ulubiony klucz dziadka, ten, o którym zawsze mówił, że naprawia więcej niż tylko obwody. Jesteś ważna, powiedziałam jej. I nigdy nikomu nie pozwól, żeby ci o tym zapomniano. Nadal mieszkam w tym samym domu. Firma jest teraz większa. Ale moje życie jest nadal proste. Bez wystawnych rezydencji, bez krzykliwych samochodów, tylko cel i spokój. Bo wiem, czym naprawdę jest bogactwo. To te dodatkowe 7 lat, które dostałam z nim. To życie, które pomogłam naprawić. To dziewczyna, którą kiedyś byłam i kobieta, którą się stałam, bo zostałam, kiedy nikt inny by tego nie zrobił. Czasami myślę o dniu, w którym zostawili nas w szpitalu, o tym, jak bardzo czułam się złamana, a potem patrzę na to, co zrodziło się z tamtej chwili. Nie gorycz, ale przynależność, nie zemsta, ale odnowa, nie spadek, ale dziedzictwo. Dziś wieczorem znowu nakręcę zegarek kieszonkowy, a pewnego dnia, kiedy będę wiedziała, że ktoś inny jest gotowy, przekażę go dalej. Nie dlatego, że jest cenny, ale dlatego, że zawiera wszystko, co ważne. I powiem to, co on kiedyś mi powiedział. Zostałaś, zbudowałaś, a teraz to jest twoje.